Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram czterdziestą pierwszą sesję Rady Powiatu w Chełmie. Witam Państwa radnych. Witam pana Piotra Deniszczuka, starostę chełmskiego. Witam pana Jerzego Kwiatkowskiego, wicestarostę. Witam panią Agatę Niemczyk, skarbnika powiatu. Witam panią Agnieszkę Drapsa, sekretarza powiatu. Witam pana dyrektora Marka Bedlińskiego. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt drugi, stwierdzenie kworum. Bardzo proszę o stwierdzenie kworum w formie elektronicznej. Dziękuję bardzo. Na podstawie listy obecności oraz stwierdzenia kworum w formie elektronicznej stwierdzam, że jest wymagane kworum do odbycia prawomocnego posiedzenia. Przechodzimy do punktu trzeciego, zatwierdzenie porządku obrad. Odczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie kworum. Punkt trzeci. Zatwierdzenie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Punkt piąty. Informacja z działalności zarządu powiatu. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie powierzenia przez powiat chełmski zadania zarządzania drogą powiatową numer osiemnaście sześćdziesiąt L gminie Wojsławice. Punkt dziesiąty. Odpowiedzi na zgłoszone interpelacje i zapytania. Punkt jedenasty. Wnioski komisji. Punkt dwunasty. Komunikaty przewodniczącego. Punkt trzynasty. Zakończenie obrad sesji. I ja bardzo proszę jeszcze o stwierdzenie jeszcze raz kworum. I, i bardzo proszę panie radny o wpisanie listy obecności. Szanowni Państwo, kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Bardzo proszę o głosowanie elektroniczne.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Protokół z poprzedniej sesji był udostępniony w wersji elektronicznej w systemie e-sesja oraz wyłożony w biurze samorządowym. Czy są uwagi do protokołu? Nie widzę. W związku z tym, kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu bez czytania? Proszę o głosowanie elektroniczne. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt piąty. Informacja z działalności Zarządu Powiatu. Bardzo proszę pana Piotra Deniszczuka, starostę chełmskiego, o przedstawienie informacji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w okresie od ostatniej sesji odbyło się trzy posiedzenia zarządu. Podjęliśmy trzynaście uchwał, które dotyczyły między innymi zmian w budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok, zmian w planie finansowym, e, informacji o przebiegu wykonania budżetu powiatowego za, za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, informacji o kształtowaniu się budżetu powiatu chełmskiego za pierwsze półrocze i informacja o wieloletniej prognozie finansowej. Powołaliśmy komisje przetargowe do spraw wdrożenia układu wysokościowego na terenie powiatu chełmskiego, opracowania kompleksowej dokumentacji projektowej dla zadania inwestycyjnego polegającego na rozbudowie drogi powiatowej na odcinku Okrzów-Kolonia Srebrzyszcze, udzielenia pełnomocnictw dyrektorowi Specjalnego Ośrodka w Dorohusku, powierzenia pełnienia obowiązków dyrektora liceum w Dubience pani dyrektor Kazimierze Ciupie, wyrażenia opinii o, w przedmiocie wniosku o wydanie decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, upoważnienia dyrektora liceum w Dubience również do składania oświadczeń woli.
Jeżeli chodzi o zamówienia publiczne i procedury w trakcie realizacji, to tutaj wdrożenie układu wysokościowego na terenie powiatu chełmskiego, udzielenie kredytu długoterminowego dla powiatu chełmskiego na finansowanie planowanego deficytu budżetowego. Tutaj chciałbym uzupełnić jeszcze, że na dzień dzisiejszy nasze zadłużenie to około dwunastu milionów złotych. Jeżeli się mylę, pani skarbnik, proszę mnie skorygować, nie pamiętam cyfr, a przypomnę, że jak tutaj przychodziłem pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku, to zadłużenie było wyższe i wynosiło czternaście i pół miliona złotych, a więc zredukowaliśmy to zadłużenie, ale najprawdopodobniej w celu, z uwagi na tą wojnę i to, że inwestycje w części zostały przerwane, a musimy je dokończyć, żeby nie stracić dofinansowania, prawdopodobnie będziemy musieli zwiększyć zadłużenie, ale nie wiemy też dokładnie, planować musimy, jakie wsparcie rządowe otrzyma powiat, bo na dzień dzisiejszy jest tutaj deklaracja, że jeżeli chodzi o gminy, to jest to kwota około dwóch milionów dziewięćset tysięcy złotych, natomiast jeżeli chodzi o powiaty, to ta kwota wyjściowa ma być nie niższa niż sześć milionów sto, a trudno przewidzieć, jakie kryteria jeszcze będą. Być może coś więcej będzie, a więc wtedy mniej będziemy musieli wziąć kredytu. I również kolejny sukces, o tym już mówione było, przyszło zaproszenie tutaj, wytypowani jesteśmy pod patronatem tygodnika, miesięcznika Wspólnota. Jest taki ranking samorządów za ostatnie trzy lata, to od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Samorząd chełmski jest na siódmym miejscu w kraju, jeżeli chodzi o inwestycje. I jest to oczywiście powód do olbrzymiej dumy, bo bardzo ciężko wszyscy na to pracowali. No i tak, jeżeli się słyszy tutaj takie głosy e, gdzieś się pojawiają, że powiat jest źle gospodarzony, źle zarządzany, no to tak się zastanawiam, jakby było lepiej, żeby zwiększone było zadłużenie, żeby mniej inwestycji było, żebyśmy może byli na ostatnim miejscu zamiast na siódmym, na trzysta czternaście powiatów w kraju. No oczywiście zajdzie, znajdzie się zawsze jakiś pismaczyna, który inaczej przedstawi mm, sytuację i znajdzie się jakiś człowiek, który chory z nienawiści będzie krytykował rzeczy, nie umiejąc docenić solidnej pracy i umiejętności gospodarzenia.
W ostatnim czasie byliśmy organizatorem dożynek powiatowych. Jak oblicza tam gmina, około trzech tysięcy ludzi było. Były delegacje z wszystkich gmin powiatu chełmskiego. Ci, co byli i ci, co oglądali przekaz, czy to w internecie, czy w mediach innych, widzieli, że impreza w moim odczuciu należała do udanych. Być może dlatego, że kilka ostatnich lat z uwagi na pandemię nie można było organizować tych imprez. Również uczestniczyłem w gali nadania tytułów ambasador województwa lubelskiego. Były dożynki gminne w Dorohusku, w Kamieniu, w Rejowcu, no praktycznie we wszystkich gminach. Mi udało się być na ośmiu. I tak to, że tak powiem, trzeba było trudno, trudne było to, to połączenia, a wynikało to z tego, że w dwóch terminach w całym powiecie, czyli dwudziesty pierwszy i dwudziesty ósmy praktycznie Dubienka tylko wspólnie w tym samym terminie, co powiat organizowała, a więc trudne było to do objechania. Pokrótce to tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Przechodzimy do kolejnego punktu, punkt szósty. Interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę, czy są zgłoszenia? Proszę bardzo, pan radny Tomasz Szczepaniak.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w sumie trzy, a może nawet i cztery, zaraz zobaczymy. Tak, mieszkańcy miejscowości Bezek proszę o remont tej drogi osiemnaście zero siedem L gruntowej. Cytuję część maila, jakie między innymi dostaję. Dzień dobry. Chciałbym się dowiedzieć, czy wyżej wymieniana droga będzie w końcu doprowadzona do stanu normalnego funkcjonowania. Piszę, aby w końcu ktoś zajął się, ponieważ gdzie nie napiszę, to zostaje zbyta albo droga zostaje przyproszona kamyczkiem i na tym się kończy. Czekam na odpowiedź. Ja też czekam na odpowiedź. Panie starosto, drogi zarządzie, proszę o zabezpieczenie wkładu własnego na zadanie inwestycyjne przebudowa drogi powiatowej miejscowości Majdan Zachodniński. Przypominam, że to burmistrz Siedliszcza w imieniu powiatu złożył wniosek o dofinansowanie tej inwestycji w ramach P R O F. To pan starosta Piotr Deniszczuk przed marcową sesją zaproponował mi osobiście, aby złożyć wniosek do P R O F, informując, że pozostałą część sfinansuje. Po złożeniu wniosku do Urzędu Marszałkowskiego gmina otrzymała porozumienie, z której wynika, że powiat zamierza sfinansować tylko pięćdziesiąt procent wkładu własnego.
Droga powiatowa w Majdanie Zachodnickim jest własnością powiatu i to zadanie własne powiatu. Skoro można w innych gminach sto, finansować sto procent drogi, między innymi w okręgu wyborczym pana starosty, to czym się różni ta droga od innych? Proszę o zabezpieczenie środków i przygotowanie stosownego porozumienia do kwoty kosztorysu, pomniejszając o sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy środków z P R O F, czyli tak naprawdę wkładu własnego gminy, bo to gmina pozyskuje te środki. To tylko trzydzieści cztery procent dofinansowanie powiatu, tak naprawdę. Pan starosta chwalił się, że na dożynkach było tak fajnie. Było fajnie, było kilka tam potknięć, ale chciałem się zapytać, dlaczego zdjęcia opozycji, radnych, którzy są w opozycji, w ogóle nigdzie ich nie ma? Czy zostały wycięte, tylko jedna strona? Może to już taka tuba propagandowa starosty jest. I mam jeszcze jedno pytanie, panie starosto, którego miałem nie zadać, ale pan mnie prosił tutaj w przerwie między komisją a sesją, żebym zadał to pytanie. Zresztą na komisji pan tutaj już wspominał, mi się wydaje, że no, w stronę kolegi Wójcickiego. Takie miałem wrażenie. Nie bawię się w plotki, nie słucham plotek, nie tworzę ich też sam. W związku z tym dopytuję u źródła. Czy to prawda, że prokuratura wszczęła postępowanie, podjęła postępowanie dotyczące przekroczenia uprawnień i działania na szkodę powiatu chełmskiego przez Piotra Deniszczuka, starostę chełmskiego, i Jerzego Kwiatkowskiego, wicestarostę, oraz dwóch członków zarządu, pani Doroty Łosiewicz i Bogusława Kudybę, członków zarządu, w związku z realizacją pozabudżetowej inwestycji na prywatnym terenie spółdzielni mieszkaniowej w Wierzbicy lub innych inwestycjach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Stefan Sakowski.
Szanowny Panie Przewodniczący, mam tylko jedną interpelację. Zwracam się z prośbą o pogłębienie rowu odwadniającego przez służby remontowe starostwa w pasie drogi powiatowej numer osiemnaście zero pięć L od przysiłka do mostu na Uherce po prawej stronie. A to dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani radna Agnieszka Dąbrowska.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo radni, mam cztery interpelacje w związku z prośbami, które składają do mnie mieszkańcy. Chciałabym poprosić o udrożnienie, to już kolejna moja prośba, przepustu na drodze powiatowej siedemnaście dwadzieścia dziewięć L przy posesji numer sześćdziesiąt dwa. To jest przy skrzyżowaniu drogi z Łukówkiem. Tam przy tych obfitych opadach, które no ostatnio warunki atmosferyczne są takie, jakie są, zbierają się znaczne ilości wody i zalewają sąsiednie posesje.
Proszę również o naprawę ubytku na drodze powiatowej siedemnaście siedemnaście L na zakręcie drogi w Sawinie przy ulicy Brzeskiej. Tam jest bardzo duża wyrwa, która stwarza głębokie zagrożenie dla y, użytkowników drogi. Również y, podczas sesji Rady Gminy tutaj y, sołtys y, Krobonoszy zwrócił się z prośbą o dokończenie wykoszenia poboczy, poboczy na drodze powiatowej osiemnaście dziewiętnaście L. Z Krobonosz Kolonia głównie, bo tam część zostało wykoszonych, część nie. I jeszcze dzisiaj tak rano jadąc już dostałam telefoniczną prośbę od mieszkańca, od właściwie od radnego gminy Sawin z Bukowy Małej. Dopisałam ją odręcznie. Ustawienie lustra przy skrzyżowaniu drogi powiatowej siedemnaście dwadzieścia L, to jest skrzyżowanie z drogą gminną przy kapliczce, przy posesji numer sześćdziesiąt osiem. Tam dla wyjeżdżających jest niestety bardzo zła widoczność i stwarza to również zagrożenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń. W związku z tym przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Bardzo proszę o przedstawienie informacji przez panią Agatę Niemczyk, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w projekcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej zmianie ulegają prognozowane dochody i wydatki w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego czwartego i przychody prognozowane w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W związku ze zwiększeniem planowanych przychodów z tytułu kredytów wydłuża się okres prognozy ich spłaty do roku dwa tysiące trzydziestego czwartego. Główne zmiany to zwiększenie planowanych wydatków na realizację inwestycji drogowych współfinansowanych środkami Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg oraz wprowadzenie do wykazu przedsięwzięć scaleń, które do tej pory były planowane jako zadania jednoroczne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do pani skarbnik? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do opiniowania projektu uchwały przez poszczególne komisje. Komisja Rewizyjna, pan przewodniczący Andrzej Zając. Dziękuję bardzo. Komisja Finansów i Budżetu, pan przewodniczący Ireneusz Żmuda.
Pozytywna opinia komisji.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych, pani przewodnicząca Agnieszka Dąbrowska. Dziękuję bardzo. Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Leśnictwa, pan przewodniczący Andrzej Derlak.
Pozytywna opinia komisji.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Integracji Europejskiej, pani przewodnicząca Beata Augustynek. Dziękuję bardzo. Komisja Zdrowia i Profilaktyki Zdrowotnej, pan przewodniczący Andrzej Dzirba. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan przewodniczący Ireneusz Czmuda.
Wniosek formalny, aby nie odczytywać w pełni treści uchwał.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o głosowanie elektroniczne dotyczące wniosku pana przewodniczącego Ireneusza Czmudy dotyczące nieczytania treści projektów uchwał. <clears throat> Dziękuję bardzo. W związku z powyższym bardzo proszę o, o głosowanie nad uchwałą numer czterdzieści jeden łamane przez trzysta dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu w Chełmie z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu kolejnego, punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bardzo proszę o przedstawienie informacji przez panią Agatę Niemczyk, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w projekcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok planuje się zwiększyć dochody o kwotę ponad sto tysięcy złotych, wydatki o kwotę ponad pięć milionów trzysta siedem tysięcy złotych, w tym kwota ponad pięć milionów dwieście siedem tysięcy złotych będzie przeznaczona na zadania drogowe. Źródłem sfinansowania zwiększonego deficytu w kwocie pięć milionów dwieście siedem tysięcy trzysta pięć złotych będą głównie przychody z tytułu kredytu w kwocie pięć milionów złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Tomasz Szczepaniak.
Panie Przewodniczący, mam pytanie do Pani Skarbnik, bo bierzemy pięć milionów kredytu, tam dwieście chyba siedem tysięcy środków własnych, jak pamiętam, a mamy ogłoszony przetarg na kredyt w kwocie dziewięciu milionów, także chciałem się zapytać o te cztery miliony, czy one będą wydatkowane gdzieś później na zwiększenie innych inwestycji w związku z postępowaniami przetargowymi, które się odbywają, jeżeli byśmy się nie wyrobili w tych środkach, czy, czy po prostu gdzieś zniknęły?
Nie wiem, cztery miliony skąd? dziewięć milionów mamy ogłoszone, jeszcze trzeba będzie ogłosić w kwocie pięć milionów. W sumie będzie czternaście milionów.
A w sumie czternaście milionów będzie kredytu.
Tak.
Aha, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania do pani skarbnik? Nie, nie widzę. W związku z tym przechodzimy do opiniowania projektu uchwały przez poszczególne komisje. Komisja rewizyjna, pan przewodniczący Andrzej Zając. Dziękuję bardzo. Komisja Finansów i Budżetu, pan przewodniczący Ireneusz Czmuda.
Pozytywna opinia.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych, pani przewodnicząca Agnieszka Dąbrowska.
Dziękuję bardzo. Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Leśnictwa, pan przewodniczący Andrzej Derlak.
Pozytywna opinia komisji.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Integracji Europejskiej, pani przewodnicząca Beata Augustynek. Dziękuję bardzo. Komisja Zdrowia i Profilaktyki Zdrowotnej, pan przewodniczący Andrzej Dzirba. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo Radni, uchwała numer czterdzieści jeden łamane przez trzysta trzy łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu w Chełmie z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bardzo proszę o głosowanie. Czy jakieś problemy techniczne, Pani Radna? Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie powierzenia przez powiat chełmski zadania zarządzania drogą powiatową numer osiemnaście sześćdziesiąt L gminie Wojsławice. Bardzo proszę o przedstawienie informacji przez pana Marka Bedlińskiego, dyrektora Wydziału Infrastruktury.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, projekt uchwały przewiduje uchylenie uchwały Rady Powiatu z dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie powierzenia przez Powiat Chełmski zadania zarządzania drogą powiatową numer osiemnaście sześćdziesiąt L gminie Wojsławice, a polegające na opracowaniu dokumentacji technicznej na przebudowę tej drogi. Na etapie uzgodnień polegających na zawarciu porozumienia pomiędzy zarządem powiatu a gminą Wojsławice nie doszło do zapisów proponowanych przez powiat chełmski, a narzuconych przez gminę Wojsławice, polegających na tym, że powiat miał w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim sfinansować przebudowę tej drogi. Powiat proponował zapis, że wystąpi o środki zewnętrzne na przebudowę tej drogi, gdyż sfinansowanie zadania w koszcie przekraczającym dziesięć milionów złotych z własnych środków nie jest możliwe w ramach środków posiadanych przez powiat chełmski. W związku z tym, że nie doszło do porozumienia, Rada Gminy Wojsławice uchyliła uchwałę o przejęciu od powiatu chełmskiego zadania opracowania dokumentacji na przebudowę tej drogi. W związku z powyższym podjęcie uchwały przez powiat chełmski jest jak najbardziej zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Czy są pytania?
Nie widzę żadnych zgłoszeń. W związku z tym przechodzimy do opiniowania projektu uchwały przez poszczególne komisje. Komisja Rewizyjna, pan przewodniczący Andrzej Zając. Dziękuję bardzo. Komisja Finansów i Budżetu, pan przewodniczący Ireneusz Czmuda.
Pozytywna opinia komisji.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych, pani przewodnicząca Agnieszka Dąbrowska. Dziękuję bardzo. Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Leśnictwa, pan przewodniczący Andrzej Derlak.
Pozytywna opinia komisji.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Integracji Europejskiej, pani przewodnicząca Beata Augustynek. Dziękuję bardzo. Komisja Zdrowia i Profilaktyki Zdrowotnej, pan przewodniczący Andrzej Dzirba. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo Radni, uchwała numer czterdzieści jeden łamane przez trzysta cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu w Chełmie z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uchylająca uchwałę w sprawie powierzenia przez Powiat Chełmski zadania zarządzania drogą powiatową numer osiemnaście sześćdziesiąt L gminie Wojsławice. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt dziesiąty. Odpowiedzi na zgłoszone interpelacje i zapytania. Bardzo proszę pana starostę Piotra Deniszczuka.
To znaczy w kwestii tylko o, tych rzeczy, które jak gdyby mam wiedzę, pozostałe poinformujemy pisemnie. No jeżeli chodzi o zdjęcia, <laughs> proszę Państwa, dzisiaj, <laughs> panie radny, współpracowaliśmy przez cztery lata. Ja myślałem, że czegoś pan się nauczył. Przecież można zrobić sobie selfie. Poza tym, no macie tutaj, ja wiem, ja wiem, ale ma, macie państwo tutaj jeden z lokalnych tygodników, tylko, który usilnie, że tak powiem, krytykuje starostę i wychwala opozycję. Ja uważam, że no jest to wystarczająca sprawa. Ja nie wiedziałem osobiście, żeby na szczeblu na przykład centralnym e, robił Tusk Kaczyńskiemu zdjęcia i promował go i odwrotnie. E, taka rola opozycji, wydaje mi się, że dzisiejsza technika pozwala, dzisiejsza technika pozwala na tyle, że jeżeli ktoś ma głowę na karku, potrafi tak się wypromować, aby to wszystko grało. Jeżeli chodzi o prokuraturę, to chyba nie ma żadnego zaskoczenia. Pan Wójcicki na jednej z sesji w sposób, że tak powiem, stanowczy mówił, że będzie zawiadamiał, a jeżeli zawiadomienie wpływa, to jest rzeczą oczywistą i normalną, że prokuratura musi podjąć działania. I tutaj znając, że tak powiem, zacietrzewienie jeszcze z, poznamy się kilkadziesiąt lat z panem Wójcickim, znając jego nastawienie, to wiem, że to nie jest pewnie ostatnia ani pierwsza skarga, że musimy się przyzwyczaić z tym żyć, tak jak z kowidem, bo po prostu no, takie są realia polityczne na dzień dzisiejszy. Popełniłem błąd polityczny, ulegając prośbie, bo myślałem, że pan radny się zmienił. Taka sytuacja była w gminie Chełm, gdzie przez jedną kadencję, przez przypadek pan był radnym i taka sytuacja jest w powiecie. Miejmy nadzieję, że to przeminie i, i, a do wyborów już niedługo i społeczeństwo zweryfikuje to wszystko. I to tyle, jeżeli chodzi o dwie, dwa tematy, te takie, których, w których mam wiedzę na bieżąco. No, te, na, na temat na, y, tych gospodarczych spraw to odpowiemy pisemnie, bo to trzeba sprawdzić, przeanalizować, a szczególnie te, które wiążą się z wydatkami z budżetu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Punkt jedenasty. Wnioski komisji. W tym punkcie komisje nie mam żadnych wniosków, które by komisje mi przedłożyły. Punkt dwunasty. Komunikaty przewodniczącego. Nie mam komunikatów dla państwa. Punkt trzynasty. Zakończenie obrad sesji. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam czterdziestą pierwszą sesję Rady Powiatu Chełmskiego. Dziękuję bardzo.